Cześć moi kochani, dawno mnie nie było na moim kanale, to więc postanowiłem włączyć kamerę, nagrać dla was. Powiedz, co u nas słychać, co u nas się dzieje. I więc pokrótce powiedzieć, no. Filipek wyzdrowiał, tak jak już wiedzieliście w poprzednich filmikach, wrócił do szkoły, wrócił do funkcjonowania. W weekendzik też na weekendzie był w klubie. W tym, co wam nie wiem, czy pamiętacie, w jednych z filmików, w jednych z odcinków wam pokazywałem, do jakiego klubu Filipek chodzi na te weekendy, co żeśmy wam mówili, że on tam zostaje sobie, żebyśmy mieli jakiś odpoczynek. Więc kolejna rzecz, no Magda miała z 5-dniowej kwarantanny zrobiła się 10-dniowa, bo ponieważ cały czas wychodził jej test pozytywny i czuła się źle. W zeszłym tygodniu w piątek, czy to był piątek albo czwartek, straciła węch i smak. I no niestety zrobiła test, musiała go wysłać do pracy, ale oczywiście nie zrozumcie źle, bo tutaj w Anglii już nie trzeba robić nawet dla pracodawcy PCR testu, tylko wystarczy ten antygenowy i nie jest tutaj już wymagany ten PCR. Trzeba tylko, wystarczy antygenowy, zrobić zdjęcie, wysłać mailem, czy nawet po prostu zadzwonić do pracy i powiedzieć, że się ma nadal pozytywny i się ma objawy cały czas covidowe, bo ponieważ tutaj jeżeli bo z tego ja nawet nie pamiętam dokładnie, bo pamiętam chyba, że jak od początku tej pandemii to, że jak się ma nawet po tych 10 dniach niby kwarantanny, wtedy było tam na początku tej pandemii, że po 10 dniach to już się nie powinno zarażać, to nawet jak się ma pozytywny test, jeszcze może być przez pół roku pokazywany, bo w organizmie jest i że jeżeli się nie ma żadnych objawów, to można wrócić normalnie do pracy. No Magda niestety miała cały czas objawy i ten, no niestety, ale do pracy nie wróciła i no niestety kwarantannę miała 10 dni. No dzisiaj już się, drugi dzień jak się już czuje lepiej o wiele, już nie ma, mówi, że ten katarek ją trochę męczy, mówi, że smak tak jej wrócił, tak mówi i tak samo zapach, tak 50, mówi na 50, nie do końca.
Mówi, że czuje tylko ostre rzeczy, mówi tak jak czosnek, tak mówiłem, jakby jadła coś ostrego, to wtedy troszeczkę czuje, mówi tak i tak nie tak do końca. No ale najważniejsze się lepiej, o wiele lepiej czuje. Dziękujemy też Wam w ostatnich komentarzach za dodanie Madzi otuchy i nam otuchy, żeby my wszyscy zdrowi byli, żeby Madzia wyzdrowiała razem z Filipkiem. No dzięki Bogu już jest wszystko w porządku. Pomału idzie już do normalności. Magda ma teraz 2 tygodnie urlopu, to więc trochę przedłużyło się jej. I też się ogólnie zastanawia, bo nie wiadomo jak to, czy jej zapłacą za ten chorobowe, czy nie. Napisała do menadżerki, bo tej w pracy też jej różnie ludzie mówili, że nie niby jednej zapłacili, innej nie zapłacili. No napisała do menadżera, rozmawiała z menadżerką, menadżerka powiedziała, że się nie ma niczym martwić, że jej zapłacą. To więc jest o tyle też spokojna głowa, że jak to się mówi, budżet domowy tak nie ucierpi, ale ja teraz mamy właśnie dosyć sporo busy w pracy mamy, to więc ja robię tak samo, bo robię nadgodziny, to więc ekstra grosz i tak będzie, to więc nie jest tak źle. No, a tak co jeszcze u nas słychać? A tak to mogę powiedzieć, że jak w poprzednich filmikach żeśmy mówili, że Filipek miał wózek do naprawienia. W końcu to się udało. Naprawili mu wózek w tym tygodniu, czyli ma naramienniki. Wam tutaj pokażę, bo wózek właśnie specjalnie wziąłem do salonu, żeby wam pokazać. Sorry, bo widzę, że na kamerce, że pewnie zauważycie, że jestem trochę zmęczony, ale mówię, no już drugi tydzień robię nadgodziny, w sobotę też robię dłużej. Praktycznie tak druga, trzecia, tak pracuję w soboty też. To wam pokażę. Chcę akurat Filipa z orteski, ale tu głównie nam chodziło o tutaj. No właśnie, tu na te naramienniki, że on wtedy nie będzie obcierał kurtki, bo tak to niszczył, chyba z 3 kurtki zniszczył. I właśnie, a na początku, dlaczego nie mieliśmy tych może no, ja powiem, wytłumaczę, dlaczego nie mieliśmy tych naramienników na początku, bo ponieważ chcieliśmy, żeby był bardziej samodzielny, bo wcześniej jak Filip miał w poprzedniejszych wózkach, to ciężej mu było się poruszać. Że nie dosięgał, ciężko mu było się dosięgnąć do kół i jeszcze miał do naprawy stópkę, czyli tą nóż, te dodatkowe dwa kółeczka. Nie wiem, czy będzie widać.
Tu chodzi o te kółeczka tutaj. Tutaj. Czyli naprawili, bo to miał do wymiany. To mu wymienili. Bo tam śruba poszła ze sprężyną i no niestety jeździł no wtedy bez tego jednego koła, ale bo on wcześniej miał mieć zrobione już to półtorej tygodnia temu, no ale że wyszło, że Filip ma pozytywny test, to niestety, no ale nie mogli mu tego zrobić, bo on miał, ja oczywiście wcześniej dzwoniłem, się pytałem, kiedy będzie, czy już dostali, bo wcześniej były za duże, nie pasowały do tego wózka, to powiedzieli, że już appointment był zrobiony do szkoły, tylko że po prostu został skancelowany, czyli, bo ponieważ Filipka nie było w szkole, bo Filip miał oczywiście COVID-a. No to ja zadzwoniłem się, potem mnie pytali, czy zaaranżować spotkanie tam w tej klinice, tam gdzie Filip jeździ, o naprawę wózka, czy o po prostu wymianę na nowy. Ja mówiłem, że nie, jeżeli dałoby radę znowu zrobić appointment do szkoły, żeby inżynierowie przyjechali do szkoły, żeby w szkole mu to naprawili, no to powiedzieli, że nie ma problemu, do szkoły znowu zaaranżują. No to fajnie i nie trzeba było jechać tam specjalnie brać wolnego albo wiecie, aranżować jakiś transport czy cokolwiek, nie? No to tyle z wózkiem, jest to fajnie, też czekamy, bo Filip ma też tego orteski tak samo za duże, znaczy, przepraszam, za małe, bo ponieważ już mu paluchy wystają i też, bo ta jego fizjoterapeutka wyszło, że też tam już miesiąc temu wyszło, że ma COVID-a, no i jego niestety się appointment przedłużył o kilka tygodni i pod koniec tego miesiąca, w poniedziałek 28 ma w Cambridge appointment swojej fizjoterapeutki i żeby mu wymiary pewnie pobierze, no i wtedy mu zamówi nowe. Tak samo mam nadzieję, że buty i kto wie, czy też nie gorsecik tak samo. Też sprawdzi, niech sprawdzi wszystko, czy nie trzeba wszystkiego zamówić od nowa. No jak to się mówi, dzieci rosną, nie? No, już w tym roku będzie miał 11 lat, no to już jest ponad połowa mnie. Ja się śmieję, że za 2-3 lata to już będzie wyższy ode mnie. No i tak ogólnie u nas wszystko dobrze. Też widzę, że bardzo duży O, może nie odzew, tylko widzę, że dosyć bardzo duże zaciekawienie ostatnim filmikiem, że chodzi co nagrałem na temat, ile wydałem, jak byłem wtedy z Filipem w pierwszy dzień, co mógł wyjść z domu po kwarantannie w Lidlu, ile wydaliśmy. Ale fajnie by było, jakbyście się wy odnieśli do tego filmiku i może byście podobne, tak byście mniej więcej powiedzieli, ile mniej więcej takie zakupy, jakie my zrobiliśmy tam, ile wy byście wydali w Lidlu w Polsce albo w innym sklepie. Bo wiadomo, no, tak jak mówię, bardzo się dużo teraz popularnie zrobiło na temat właśnie, ile koszty takiego pierwszej potrzeby w Polsce kosztują i podliczenia do minimalnej krajowej tu w Anglii i tu w Polsce. No niektórzy robią tak, to jest dobre, ja się zgodzę, bo fajne filmiki nagrane u niektórych youtuberów, ale jedna rzecz mi przymknęła uwagę, bo ponieważ jeden z chłopaków nagrał z Londynu i on zapomniał powiedzieć o jednej rzeczy, że minimalna jest dla Londynu inna niż minimalna dla reszty krajów, czyli dla reszty Zjednoczonego Królestwa, czyli dla Londynu to jest 10 funtów brutto, a dla całego kraju, czyli całej Wielkiej Brytanii, czyli nawet my tu w Bedford, jak mieszkamy, to jest 8,90. To jest, jakby nie patrzeć, funt i 10 pensów różnicy, to jest bardzo dużo na godzinie. Oczywiście mówimy tak, to jest bardzo duża różnica. Więc ja tam u tego youtubera mu to trochę sprostowałem, mu napisałem, że żeby trochę bardziej, jak to się mówi, pokazałem, napisałem mu, że trochę, no zapomniał o tej, że ta rzecz mu umknęła, a z jednej strony moim zdaniem dosyć bardzo ważna, bo tak jak w Polsce, no w Polsce jest akurat tak, że ta cała minimalna krajowa jest dla całego kraju, no a tutaj jest ta minimalna krajowa jest inna dla Londynu, inna jest dla, oczywiście dla aglomeracji Londynu. To jest, czyli to jest Londyn, a ogólnie Londyn to jest Londyn, ale jest też kilka tam miejscowości, co wchodzi w aglomerację Londynu i dla nich jest właśnie 10 funtów, a dla reszty kraju jest po prostu 8,90. Oczywiście zobaczymy, ile to będzie w tym kwietniu, bo w kwietniu ma pójść do góry, ale jeszcze nie powiedzieli o ile. Jak na razie to tylko życie rośnie, nie? Koszty życia rosną tutaj. No ale tak mówię, no niestety moc pieniądza robi swoje, no niestety tu tak nie jest aż tak bardzo odczuwalna ta podwyżka.
Ale tak jak wcześniej też można powiedzieć, w zależności kto ile wyda, kto jak sobie wiadomo lubi standard życia. Wiadomo, dla jednego nawet tutaj.
Tomeczku, Tomek.
Tak? Słucham.
Kochanie, to zamknij drzwi od salonu, bo Filipek pewnie może spać, wiesz?
No dobrze. Chociażbyś się przywitała z daleka.
Cześć kochani, z góry do was krzyczę.
Madzia żyje. Ale jeszcze mówi, że kaszel ją dusi. No widzicie. Jeszcze no, słyszycie, kaszel ją dusi. No tak jak mówię wam, kochani, że moim zdaniem, no, jak ktoś nawet będzie zarabiał w Polsce 5000 na rękę i może mu być mało. Tak samo tutaj, jak ktoś będzie zarabiał 1500 funtów czy 2000, też może mu być mało, bo lubi high life, jak to się mówi, week, imprezy. Powiem wam, że ja też mam młodego kolegę w pracy, młody chłopak, 20 parę lat i on przychodzi w czapce Gucci, kurde, za 300 funtów, kurde, a płacze potem, przychodzi parę dni po wypłacie, on mi się chwali, że no nie, moim zdaniem nie ma co się tu chwalić, że ma 20 parę pensów na koncie, no. No ale jak on ma, chwali mi się, kolega mi się chwali, pokazuje, że kupuje sobie buty za 300-400 funtów, no to on, a zarabia ile zarabia, no to no niestety, no. No to tak jak mówię, no to w zależności od też kto ile, czy ktoś żyje ponad stan i czy ktoś, jak to się mówi, <clears throat> no, żyje, no mówię, żyje ponad stan i kto komu, kto jakie ma potrzeby. Czy ma duże, małe. Ktoś jest oszczędny, będzie oszczędny. A ktoś nie będzie oszczędny, będzie mówił, żyje się raz i trzeba korzystać z życia. I dzida, i nie bierze pod uwagę jakoś pieniądze dla niego nie są aż takie bardzo ważne, ale ja rozumiem, bo naprawdę, no, moim zdaniem, jeżeli my jesteśmy już nazywanym krajem rozwiniętym, to powinniśmy mieć też taką samą wypłatę mniej więcej rozwiniętą, żeby się dało normalnie żyć za tę najniższą krajową, bo tutaj tak samo, jeżeli single żyje sobie sam, jest singlem, nie ma rodziny, to też za tą minimalną przeżyje. Jeszcze będzie w stanie oszczędzić. Ale tak mówię, to super fajne. Tak mówię, bo ja się zastanawiałem, pogadamy się z Madzią, może my coś takiego też nagramy, że... Ale to podejrzewam, że najlepiej było od przyszłego miesiąca zbierać każdy jeden rachuneczek i zobaczyć, ile się kupiło Tak jak właśnie też u jednego właśnie, to w moim z tych filmików zrobiłem kalkulację wam na kurs funta, przeliczyłem też na właśnie ile w złotówkach zapłaciłem, ale oczywiście no nie powinno się przeliczać ze złotówki ze funta na złotówkę, bo to jest, by trzeba już nawet całą, mówmy, wynagrodzenie też przeliczyć na złotówki. No to też by wyszło, że jest więcej zostaje w kieszeni z tej angielskiej wypłaty. No i bo moim zdaniem no koszt życia, czyli takiego normalnego życia, nic nie mówię o jakimś kupowaniu drogich samochodów, zegarków, czy tam czegokolwiek, bo tu też ludzie żyją na kredycie. Ja już to nieraz mówiłem i będę powtarzał, że ludzie tu też na kredytach żyją, tak samo jak i w Polsce, czy w sumie w każdym kraju w Europie. No. Tylko że tutaj jest ludzi, moim zdaniem, no jest łatwiej i bardziej stać opłacać takie kredyty, moim zdaniem, jeżeli zwłaszcza jak jeszcze dwóch ludzi pracuje. A o, sorry. Niż w Polsce. A tak to u nas wszystko dobrze. Ja mówię, no widać po mnie trochę jestem zmęczony, bo no mówię, cały już drugi tydzień robię nadgodziny. Kończę o tej godzinie w pół do siódmej. Czasami to muszę pieknąć do sklepu, to jeszcze do sklepu, to jestem w domu około godziny 7. To wam mówię, no jest trochę jestem poza domem, no ale tak mówię, trzeba trochę kasiurki zarobić. Jak jest okazja. Zresztą jak mówiłem wam wcześniej, mi wcześniej za overtime nie płacili, a teraz mi płacą za overtime. Bo jaką mam stałą pensję, bo jestem tym supervisorem, to wcześniej mi nie płacili. Teraz mi płacą, o dziwo. No to jest... To zawsze się większy pieniądz przyda trochę, nie? Grosz do grosza będzie kokosza, jak to się mówi. No, tak to na pewno nagramy coś w plenerze, bo Magda w niedzielę będziemy szli do kina, to jak będziemy szli do kina, to coś nagramy, bo idziemy na ten Sing 2 chyba się tak nazywa ten film animowany, co śpiewają. Pójdziemy z Filipem. No, mam nadzieję, że też pójdę do końcu. Czekam aż fryzjerka przyjdzie, co mnie obetnie. Chciałem sobie brodę, no wczoraj się ogoliłem, ale chciałem sobie brodę trochę bardziej skrócić, bo maszynka mi się rozpieprzyła. Cholera, nie wiem, czy to ładowarka, czy maszynka. No musiał sobie nową już zakupić, bo ta już mi trochę służy, to już pewnie się wysłużyła.
No, mówię, że u nas wszystko w porządku. Zakup, tak mówię, no. Teraz też mamy taki okres, że nie płacimy przez 2 miesiące council taxu, bo się płaci 10 przez 10 miesięcy council tax, czyli to jest tak zwany, tak jakby można powiedzieć, do spółdzielni się płaci, chyba tak mi się wydaje, do spółdzielni, albo jakby się normalnie miało się swoje gospodarstwo domowe, czyli dom i płaciłoby się miesięcznie tam za wywóz, to tam za kanalizację, za wywóz śmieci, no za te typu rzeczy. To my właśnie się płaci 10 miesięcy. Nas wychodzi to, no tam się ma też te bany, czyli jest od band A do band chyba C, czy E, czy chyba czy D. My mamy ten band chyba B. Jakoś tak, ale i tak płacimy 150, 156 funtów płaciliśmy, teraz nie wiemy, praktycznie przeważnie i tak jest co roku podwyżka. To ciekaw jestem, ile w tym roku podniosą. No i, ale tyle to super też fajne, że te w 2 miesiące w roku się nie płaci. Tak pewnie wy średnią jakoś wyliczają i po prostu się nie płaci przez 2 miesiące. To tak by nie było, to jest troszeczkę ponad 300 w kieszeni. No. No a tak to zobaczymy, jak to będzie. Też mówię, pogadam z Madziulą na temat tego, żeby nagrać nasze, ile mniej więcej my wydajemy na jedzonko, na różne bzdetki. Może też mniej więcej ile ogólnie nas tu życie kosztuje. Taki odcinek nagramy mniej więcej. Oczywiście no, nie będziemy mówić o zarobkach, bo ja nie mogę mówić o zarobkach, bo mam to w umowie. Poza tym nie chcę też mówić, bo mnie kumple oglądają. Już niektórzy już mnie wyhaczyli na Facebooku, na YouTube, nie na Facebooku, tylko na YouTubie. To więc nie mogę, tym bardziej, że jak koledzy z pracy mnie oglądają, tym bardziej ja nie mogę ujawnić swoich dochodów, bo jak mówię, mam to w umowie napisane, że nie można. Potem wiecie, jak to jest. O, czemu ja tyle, ty masz tyle? O. Zawsze tak jest. W robocie, nie?
No, też muszę... Też pogoda też nas nie rozpieszczała przez ostatni czas. Była bardzo chaotyczna. A to deszcz, a to wiatr. Zimno, a teraz jest ciepło. No nie, dzięki Bogu nie wieje. Się trochę poprawiło w tym tygodniu. Ale zeszłe ostatnie tygodnie były do dupy. Bardzo straszna pogoda była. Też fajnie by było jakiegoś Q&A zrobić. Może by się nam zaczęli zadawać pytania jakieś, które po prostu by się chcieli o nas wiedzieć, się dowiedzieć o nas coś więcej. Ja już oczywiście są filmiki nagrane, oczywiście na nasz temat, my się wypowiadamy o nas, jak się tu znaleźliśmy w ogóle, oczywiście byście chcieli coś więcej wiedzieć na temat może jak żeśmy się z Madzią spyknęli, jesteśmy razem od ilu lat w Anglii, dla niektórych to nie wiedzą. Jesteśmy tu już, mi już 15 rok leci. 15, dobrze mówię? Nie, 14, przepraszam, 14 lat mi już tu pyka. 14 lat. W marcu 20 będzie 14 lat. No. To wam mówię, no wszystkie pytania, żebyście zadali, takie, mówię, Q&A zrobimy sobie. Ja potem nagramy odcinek z Madziulką i będziemy wam odpowiadać na te pytania. Więc pytajcie, o co chcecie. My wam się postaramy na wszystkie odpowiedzi, na wszystkie pytania udzielić odpowiedzi. To tyle, moi drodzy. Zapraszam was do następnego filmiku. Będę się starał, tak mówię częściej, coraz więcej nagrywać. Ale tak jak mówię i tak zapewne widzicie, no jestem trochę zmęczony, bo jak mówię, robię dużo godzin w pracy. Ja mówię, no mieliśmy trochę ciężki czas, bo choroba nas dopadła, mnie oczywiście nie chce dopaść. Ja robiłem jeszcze dzisiaj testa, wyszedł mi znowu negatywny, mnie coś choróbsko nie chce dopadać, to więc tyle super, że jestem na tyle uodporniony, że nie chce mnie to zaatakować i niech tak będzie do końca. Ale też się cieszę, że u nas, że Madziulka i Filipek jest już zdrowi, że to się gorzej nie skończyło. To więc, moi drodzy, rozgadałem się już, o Jezus, ponad 24 minuty, nawet nie wiem, kiedy to zleciało. I oczywiście napiszcie, kto został do końca i ogląda do końca moje filmiki, moją obrośniętą mordę.
Gadającą z tematu na temat. I więc tak jak mówię, zrobimy Q&A, zadawajcie pytania, co byście chcieli o nas wiedzieć. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania mojego kanału, zostawiania łapki w górę, jeszcze raz subskrypcji i oczywiście komentarza. To więc trzymajcie się do następnego filmiku, bądźcie zdrowi i żeby ta końcówka tygodnia była dla Was cudowna, wspaniała i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Chylę czoła, topeczek. Yo, yo, yo.